Cześć kochani, witam Was na kanale Taniec Slow Flow, ja jestem Paulina i zapraszam Was do obejrzenia ostatniego tańca Agnieszki Kaczorowskiej i Marcina Rogacewicza, oczywiście w Tańcu z Gwiazdami. Spójrzmy tutaj na pierwszą scenę. Mamy tu Agnieszkę leżącą na pianinie i Marcina, który stoi kawałek dalej. Pierwsze, zacznijmy od tego, że bardzo mi się nie podobają te kolory, to znaczy ten niebieski, który tu jest połączony z tym fioletem. One taki niekoniecznie najlepszy sposób się przenikają przez siebie. Natomiast przyciemnienie jest super, nadaje pewnej energii, pewnego charakteru tańcowi. Czego możemy się spodziewać? Pewnej delikatności, sądząc po tym, jak oni są ubrani. Agnieszka ma zwiewną sukienkę rozciętą przy jednej nodze. Marcin ma delikatną, przewiewną koszulę, lekko prześwitującą. Podoba mi się postawa Agnieszki i to, że ona sobie tam na, na ręce leży. Jej twarz jest skupiona na czymś. Nie jest to taki wzrok, który jest przypadkowo w różne kierunki rozwiany, jak to często zdarza się tancerzom, którzy nie mają doświadczenia scenicznego. Marcin też jest skupiony wyłącznie na zadaniu, które ma zrealizować. Super moment, jak podszedł do niej i spojrzał na nią. Kocham to. Zacznijmy od tego, że taniec już się zaczął. Jakby moment ciszy też jest momentem tańca, więc w tym momencie mówimy o tańcu jako takim ogółem. Podoba mi się to, że w choreograficznie jest to tak rozwiązane, że muzyka budzi Agnieszkę. Nie podoba mi się to, w jaki sposób ona wstaje. Natomiast to, że ona wstaje na dźwięk muzyki, jest super. Bardzo, bardzo to lubię. Spójrzmy na to od początku. Podoba mi się, jak ma dłonie ustawione. Tak, one są napięte i w gotowości. Ciało jest napięte i w gotowości. Natomiast mogłaby wstawać, odbijając się od tego pianina, używając do tego siły. Tak jakby chciała zrobić, nie wiem, pompkę. To był super moment. Jeszcze raz spójrzmy na niego. Zobaczcie, tutaj taniec się zadział w momencie ciszy, ale ruch był nawiązaniem do tego, co było w dźwiękach, czyli było tam był najwyższy dźwięk do góry. Marcin miał głowę w dół i Agnieszka go pstryk wyciągnęła głowę do góry, tak żeby to się zgadzało z tym, co jest w muzyce.
Podobają mi się stopy Agnieszki tutaj i dłonie Marcina. Dłonie są, nie są rozciapane, takie luźne, tylko są takie w gotowości, naprężone na tym pianinie. Agnieszka też ma ładne dłonie tutaj u niego na, na twarzy. I stopy, zobaczcie, one nie są luźne, ciapowate, tylko właśnie napięte w pełnym półpalcu. Spójrzmy jeszcze raz. Zobaczcie, jak ładnie punktowanie. Tu, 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 tu. Jest jeden ruch, drugi i trzeci. Super punktowanie, jedno i drugie.
Attraverserò dentro la tua terra, mi ritroverà
Nie podobało mi się to. Zobaczcie.
la tua terra, mi
Agnieszka zaczyna uciekać w momencie, w którym jeszcze jej stopa nie dotknęła parkietu. Zdecydowanie lepiej by było, gdyby zepchnąć ją całkiem na, na ziemię, a dopiero potem, po chwili o, zaczęła się odsuwać, gdy Marcin rozpoczyna ruch. To jest taki ruch, który powinien wynikać z akcji, reakcji, no nie? Jest, są dwie osoby, które się przepychają nawzajem. I w tym momencie najlepiej by było, gdyby ona poczekała na to, co zrobi Marcin, czyli położy ją na ziemię i zacznie odpychać. Dopiero wtedy ona zaczęła iść. Ona zrobiła to troszkę za wcześnie.
Ritroverà.
Podoba mi się ta sekwencja jako cała. Spójrzcie dlaczego.
Dentro la tua terra mi ritroverà.
Znowu jest choreograficznie to rozwiązane w sposób taki, żeby pasowało, w jaki sposób muzyka przebiega. Muzyka najpierw odpycha, puf, a potem ty, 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 zbliża się do siebie. I to tak zostało rozwiązane, że no, no super wyszło, no nie? To, że jest pomiędzy nimi relacja, też wpłynęło na to, w jaki sposób oni się oddalili, jakie skupienie na sobie i jak wrócili do siebie.
Turbini e tempeste, io cavalcherò.
No niestety bardzo twardy ruch. Z poprzedniego mojego filmu widać, że Agnieszka nie jest rozciągnięta jakby w pachwinie, z przodu ud i, i nie jest w stanie tego zrobić w taki sposób miękki. Więc ten ruch zamiast być taki przejrzysty, płynny, jest troszeczkę mechaniczny.
Volerò tra i fulmini,
Natomiast muszę wrócić.
cavalcherò,
Zobaczcie, ona sama swoją siłą mięśni własnych podciągnęła stopy i nogi i ustawiła w pozycji point. O Marcinie na razie nie mam co za wiele mówić, bo on no, przenosi ją z miejsca na miejsce, więc musi być zbity i gotowy do akcji, natomiast nie widać po nim wysiłku, który podejmuje.
volerò tra i fulmini,
Ten obrót u Agnieszki był bardzo towarzyski.
Tra i fulmini.
Tancerze współcześni dają mu więcej oddechu. O, mój ulubiony moment w tańcu, absolutnie.
Era averti,
Wow, jak mi się podobał Marcin tutaj.
era averti, meravigliosa creatura,
Bardzo fajna figura, natomiast bardzo trudna. Nie jest wcale łatwo się złapać w ten sposób, żeby poprowadzić tak łagodnie i tak lekko. Natomiast to zejście tutaj.
meravigliosa creatura,
E, Agnieszka zrobiła panc, przestawia nogi.
sei
Ma źle nogi postawione, bo ta noga, która siedzi tutaj, powinna być przed tą, która jest oparta z przodu. One powinny być zamienione miejscami, tak jak ma to Marcin przed sobą. Marcin natomiast dużo lepiej i łagodniej, pomimo tego, że musiał najpierw Agnieszkę odłożyć, dużo łagodniej się stoczył na ziemię i z taką lekkością usiadł, po czym wykonuje następny ruch też w ogóle w zasadzie bez żadnej przerwy. Spójrzmy na to.
meravigliosa creatura, sei solo al mondo, meravigliosa paura di averti accanto,
Muzycznie ja to kocham, no po prostu coś niesamowitego. Zrobienie tej figury nie jest łatwe, zrobienie jej do muzyki to jest mistrzostwo. A jeszcze do tego zobaczcie na twarz Agnieszki. Ona cały czas jest w roli, którą gra.
occhi di sole
Marcin zresztą też, jak widać tutaj na pojedynczych przebitkach.
mi bruciano in mezzo al cuore, amo la vita,
Miejsce. Spójrzcie.
amo la
I jak to dobrze, że najpierw poszły nogi, a nie sukienka, bo gdyby było na odwrót, to Agnieszka na pewno by nie utrzymała się w tej pozycji i gwizdnęła twarzą w ziemię.
vita meravigliosa,
Bardzo fajna figura tam była. Super. No zobaczcie, taka lekkość. Agnieszka ma odwiedzioną nogę w poincie, rękę ładną, co prawda towarzyską, ale napiętą. No nie, Marcin? Znowu każde podnoszenie, pomimo tego, że to już jest nie wiem które, chyba piąte, szóste, a film trwa minutę. Rozumiecie, oni tańczą od minuty, a, a, a Marcin już z pięć razy podnosił Agnieszkę i nie widać na nim zmęczenia.
meravigliosa.
Super to, co zrobił Marcin. Tak lekko, tak spontanicznie, tak naturalnie wszedł w ziemię, tak nieoczekiwanie wydawałoby się mogło, że on po prostu przejdzie, a on wziął, zszedł na dół i jakby nigdy nic wstał. Też nie jest to oczywista rzecz, żeby z taką dynamizmem, z takim dynamizmem to zrobić.
Ładny rol w przypadku Marcina. Schylony i krąg po kręgu aż do samej głowy, do samej góry. Super. Jedna rzecz, która mi się tutaj nie podoba. Muzycznie super. Ping i dopiero ciało. Ale on troszkę za szybko tą głowę podniósł. Gdyby jeszcze trochę ją dociągnął i w takiej jeszcze zawieszonej, jeszcze trochę zawieszonej ją odwrócił i ją wyprostował, to byłoby coś bardziej pełnego.
Meravigliosa creatura, un bacio lento, meravigliosa
Nie jest to łatwa pozycja. Ja pomijam to, co oni teraz robią teraz, ale to, że ona jest zawieszona na nim, to nie jest takie łatwe, żeby to zrobić, ale żeby to zrobić bez trzymania się dodatkowo przez partnera. Spróbujcie i ocencie sami.
paura,
A dodatkowo spójrzcie, on ma ręce, które są napięte. Ona ma stopy. E, zaraz przekliknę. Od początku puszczę ten fragment.
natura, un bacio lento,
O, zobaczcie, ona ma stopy naciągnięte, wyciągnięte, jak długie, strasznie bardzo.
meravigliosa paura di
I to, jakie to super było, że ona z tej pozycji wyciągniętej maksymalnie sama znowu swoją siłą podciągnęła nogi i dopiero potem, jak już ona była skurczona, Marcin ją złapał.
averti accanto all'improvviso tu scendi nel paradiso.
Muzycznie super, ruchowo. <clears throat> Brakuje mi plastyczności w nich, w kręgosłupie.
Muoio d'amore
Ale zobaczcie, jakie oni mają emocje. To, to jest taniec, no nie? To, to, to nie jest taka rzecz, że oni przypadkowo coś robią. Oni po prostu czerpią pełną radość i energię z tego, co robią w ruchu.
meraviglioso.
Bardzo ładna sekwencja. Wykorzystanie pędu na to, żeby posadzić, przesunąć, założyć nogę na nogę i odwrócić to wszystko w muzyce. Sztos, no po prostu to, jak oni to razem zrobili. Wierzcie mi, nie jest to takie proste do wykonania, żeby, żeby tak sekwencję przeprowadzić w tak płynny sposób. I gdyby oni nawzajem sobie nie ufali, nie byli w stanie by tego wykonać. Gdyby tam był ktokolwiek inny, z kim Agnieszka nie miałaby vibe'u, nie zrobiłaby tego tak. Natomiast To wygięcie, zobaczcie, ono jest dość płytkie. Tutaj mogłaby naprawdę bardzo, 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 bardzo mocno zrobić kontr- nie kontrakcję, tylko mm, release. Otwarcie klatki. To, że rękę do góry daje, nie oznacza, że nie otwiera przy tym klatki. Tutaj to otwarcie jest dość płytkie. I też nie takie proste zejście ze skok na, na partnera. O, zobaczcie, gdzie ona ma zawieszoną nogę. Jej noga znajduje się na jego ramieniu. Jest to bardzo precyzyjne. I podsumowując, uważam, że to jest dobry taniec. Miał dużo podnoszeń, dużo akrobacji. To jest jak najbardziej element tańca współczesnego. Miał dużo przepływu ruchu. Był to taki ruch pełen takiego oddechu, takiego naturalnego przepływu, który, który jest. Było wykorzystanie podłogi, wykorzystanie energii z podłogi. Super. Było mało techniki takiej typowo współczesnej, żeby, żeby na to pójść dalej, ale no nie oczekujmy od kogoś, kto na co dzień zajmuje się tańcem towarzyskim albo w ogóle tańcem się za-, nie zajmuje, że takie elementy bardziej skomplikowane się znajdą. Natomiast sam odbiór tańca super. Jeśli chodzi o sam pocałunek, ja go nie odebrałam negatywnie. Nie widziałam wszystkich filmów, nie widziałam wszystkich odcinków, więc też nie mam jakby pojęcia o tym, jak negatywnie mogło być to odbierane. Jak tylko słyszałam, że ludzie się bulwersują na to, że oni się całują w każdym odcinku. Natomiast dla samego tańca nie odczułam to jako coś niestosownego i uważam, że jest jak najbardziej okej. Sam taniec dobry, czy uważam, że odpadli słusznie. Jeśli chodzi o kwestię taneczną, to nie, ten taniec był dobry, ten taniec był taki, jak być powinien. Tam było wszystko w punkt. Natomiast jeśli chodzi o kwestie emocjonalne i to, jak antypatyczną osobą się wydaje Agnieszka, no ja się nie dziwię, że odpadli. Dzięki Wam bardzo, że byliście. Do zobaczenia. Cześć.